W dzisiejszym odcinku mierzymy nowości, które pojawiły się w mojej garderobie. Kilka naprawdę bardzo dobrych propozycji. Coś do ubrania, buty, akcesoria i bardzo subtelne dodatki. I zaraz pokażę Wam pierwszą rzecz, którą kupiłam ostatnio. Piękna rzecz, wyjątkowa. Raczej zawsze pokazuję buty czy akcesoria, a tym razem coś do ubrania. Coś innego. Nie będzie to marynarka, bo często marynarki się pojawiają u mnie jako nowości vintage, a to będzie coś innego, to będzie sweterek. I zaraz Wam pokażę jaki. Wydaje mi się, że Miu Miu mogło się zainspirować takim sweterkiem, bo teraz obecne kolekcje tak właśnie wyglądają. Takie wersje sweterkowe, bluzeczki, sweterki, spódniczki i wszystko z takiego ściągacza. Tak mogę to nazwać, że to jest taka charakterystyka splotu, który tutaj jest na tym sweterku. Ale pan Pierre Cardin był pierwszy, bo ten sweterek jest vintage. Możemy taki sweterek zaprezentować na różne sposoby. Może być bardziej wersja elegancka, sportowa, luźna, codzienna, z marynarką, bez, płaszczyk. Tutaj wiele opcji. Widzicie takie ładne wyszycie. Co tu dużo mówić. Piękna rzecz. Piękna rzecz. I tak właśnie się prezentuje. Z ciekawostek, jak widzicie, wzięłam książkę, album z jego kolekcjami, z jego projektami. Coś wypadło. <laughs> Nie patrzcie co. Z jego kolekcjami. Ja zawsze Wam mówiłam, że pan Pierre Cardin to był bardzo futurystyczny, nowoczesny projektant, jak na lata, w których projektował. Zobaczcie tylko ten projekt. Istnie kosmiczny. Chciałabym coś takiego, naprawdę. Uważam, że to jest świetne. Cały ten album składa się z różnych projektów, jego propozycji. Super rzecz, polecam kupować. O, i jest ten słynny bąbelkowy dom, który jest w Nicei. Super, zobaczcie. Wiele ciekawostek, wiele fajnych rzeczy do zobaczenia, do zainspirowania się oczywiście. Polecam taki album, ale z ciekawostek, które chciałam Wam powiedzieć, to pan Pierre Cardin był pierwszym projektantem, który zaprezentował swoją kolekcję w Chinach w 1979 roku. Nie lada wyczyn, jak na tamte lata, na pewno to nie było takie łatwe, więc warto docenić jego determinację, jego talent i wszystko, co wniósł do mody.
Oczywiście jeszcze z ciekawostek mogę powiedzieć, że był odpowiedzialny za kostiumy do Pięknej Bestii i do Barbarelli, w której grała Jane Fonda. Więc taka ciekawostka. Jak ktoś jest zainteresowany tematem pana Pierre Cardin, to polecam poczytać, a zobaczyć, co tam się dzieje w internecie na jego temat. A u mnie sweterek, zostajemy w sweterku i przejdziemy chyba do kolejnej rzeczy, która tutaj mi wpadła z moich nowości i zaraz będę pokazywać dalej, co u mnie nowego pojawiło się. Myślę, że tak najlepiej po kolei, więc kolejne cudo, które wpadło mi w ręce, które się pojawiło przed moimi oczami i oczywiście uległam. Klipsy, ale zobaczcie jakie, jaka forma, jaki kształt, jaka wielkość, ogromne są. Sztuczne perły, ciężkie bardzo są. Trochę trzeba cierpieć w tej modzie. Co zrobić? Nic nie zrobisz. Tego wymaga bycie dobrze ubranym, albo przynajmniej ciekawie ubranym. Zastanawiam się, czy one mi się będą trzymać. Ciekawy sposób zapięcia, bo to nie jest taki typowy klips, taki zamykany, tylko jest tutaj taka część, którą możemy dostosować do ucha. Więc możemy sobie jeszcze podkręcić, jak nam spada z ucha, to możemy tutaj zrobić taki myk i się trzyma. Więc trzyma się. Nie, może nie są aż takie bardzo ciężkie, bo perły są sztuczne i to jest plastik. Ulala, taka trochę <laughs> wersja wakacyjna wyszła. Muszę powiedzieć, że przy takiej dużej formie, przy twarzy, włosy koniecznie spięte gładko, bo musimy to pokazać. Nie możemy ukryć ich we włosach, tylko musimy je pokazać. I uważam, że wyglądają świetnie, są tak charakterystyczne, są tak mocno dominujące, że okej, przy tym tutaj sweterku dobrze to wygląda, ale nie możemy przesadzić. One muszą być najważniejsze w stylizacji. I tak to się prezentuje. Jeszcze tutaj zaprezentuję kolczyki, klipsy. Wiecie, bo ja jestem klipsowa. Ja mam przekute uszy, ale jakoś te klipsy, one nadają mi mój własny styl.
Ja się po prostu dobrze czuję w klipsach. One od zawsze mnie kręciły. Nawet byłam dzieckiem, moja babcia miała dużo klipsów i ja sobie zawsze je oglądałam i sobie myślałam o nich, <laughs> że klipsy to jest jednak coś fajnego, że to nie powinno gdzieś uciekać z tych naszych trendów, ale jednak klipsy powinny się pojawiać. A teraz ciężko, żeby klipsy były jako nowa wersja. Klipsy to zawsze gdzieś vintage i to jest właśnie też wersja vintage, jest to z Vinted. Ale one nie mają marki. Takich ciekawostek muszę Wam powiedzieć, że można je trochę pomylić z perłami Chanel. Może można, nie można, no zależy jak ktoś rozpoznaje, raczej jakby było Chanel, no to by było CC, ten słynny znaczek, a tutaj nie ma, ale z takich ciekawostek muszę Wam powiedzieć, że Chanel, Coco Chanel, ona uwielbiała luksus, kochała wręcz luksus. Jej rzeczy zawsze były luksusowe, zawsze były najlepszej jakości, materiały, wszystko, ale biżuterię, perły zawsze miała sztuczne. I to jest trochę dziwne, że przy takiej luksusowej marce, przy tych cenach, przy tym wszystkim, oni dają plastik, a nie prawdziwą, naturalną perłę. Moi drodzy, no to teraz przechodzimy do najciekawszej rzeczy z tego odcinka. Top. Top of the top. Trochę już powiedziałam o Chanel, więc jak już zaczęłam o Chanel, to teraz musi być rzecz Chanel. Mamy to. Mamy Chanel, buciki, półbuty, tak możemy to nazwać, trochę sandałki, niewielki obcasik, ale jest Chanel. Kolejna rzecz w garderobie Chanel. Ostatnio mam coś z tym Chanel, marynarka, buty. Coraz większa kolekcja Chanel w mojej garderobie. Mnie to bardzo cieszy. Niestety mój portfel mniej, ale no, uległam. Piękne buty, takie trochę inne. To są takie buciki, biurowa wersja, wygodne. Miejmy nadzieję, że będą się nadawać na cały dzień. Chodzenia w nich. Co myślicie? Co myślicie? Zaraz Wam chyba zrobię szpagat w powietrzu, żeby je zaprezentować. No ja je widzę, są śliczne, ale Wy jeszcze ich nie widzicie i zaraz Wam je pokażę. I robimy szybką prezentację butów, jak one wyglądają. Lakierowane. Ciekawy model, muszę przyznać. Nie widziałam takiego gdzieś w kolekcji, nie pamiętam o takich butach. Ale fajnie, bardzo mi się podobają. I jeszcze założyłam do nich czerwone kabaretki, żeby troszeczkę podbić tę stylizację, żeby coś urozmaicić w tej prezentacji tych bucików. I mamy taką wersję.
Buty do tańczenia. Mam nadzieję. Kolejna rzecz to nic innego jak rękawiczki. Szydełkowe, ręcznie robione. Już kilka odcinków temu, kilka filmów temu pokazywałam wam wersję kremową, którą kupiłam w Olsztynie. Te są z Warszawy, z miejsca, gdzie możemy kupić tylko rękawiczki. A miejsce to pracownia rękawiczek Anny Giedroyć, którą znajdziecie w Warszawie. I takie cuda. Czarna wersja, ręcznie robione. Ja takie rzeczy kocham. Ja po prostu takie rzeczy kocham. Nie wiem, co mi jest. Może ja powinnam żyć w innych latach. Może gdzieś coś się zapętliło źle. Chociaż nie wiem, czy bym chciała żyć, powiedzmy 100 lat temu. A te lata mi się podobają, ale ja lubię takie akcesoria z przeszłości. Ja kocham eksponować takie rzeczy, pokazywać do sukienek, do marynarek, na wyjście. Ja to kocham, ja po prostu to kocham. To jest gdzieś we mnie, gdzieś w środku. Kilka rzeczy wpadło nowych. Wydaje mi się, że są bardzo ciekawe. Oczywiście teraz trzeba znaleźć przestrzeń, czas i miejsce, gdzie je założyć. Te rękawiczki na pewno wymagają jakiegoś bardzo eleganckiego miejsca, może opera, teatr. Zobaczymy, gdzie w nich wyjść. Jest jeszcze jedna rzecz, która pojawiła się w ostatnim filmie. To jest też nowość, więc może troszeczkę ją pokażę jeszcze bardziej. Te okulary, one pojawiły się w ostatnim czy w przedostatnim filmie, już nie pamiętam. To jest moja nowość. Słuchajcie, bardzo oryginalna wersja. Ta firma nazywa się Port Tanger? Tanger? Nie wiem, jak dokładnie to poprawnie wymówić. Takich to ja jeszcze nie miałam nigdy. Ogromne, zasłaniające całą twarz. Świetne szkła, naprawdę idealne na takie słoneczne, bardzo mocne słońce. Ciekawa propozycja, coś innego i to jest też taka kolejna rzecz, nowość w mojej szafie, ale już była pokazana, więc można powiedzieć, że taka nowość, ale już ją widzieliście. Więc skupiamy się na tych rzeczach, które dzisiaj Wam pokazałam. Sweterek, kolczyki, rękawiczki, no i buty. I to są moje propozycje na ten odcinek nowości w mojej szafie. Teraz trzeba trochę postylizować, wprowadzić, pokazać Wam, jak takie rękawiczki, czy buty, czy inne rzeczy Mieszać ze stylizacjami, z różnymi stylami, żeby coś wyszło ciekawego. Tak więc, moi drodzy, to już jest koniec na ten <laughs> odcinek. Kilka propozycji, kilka nowości i teraz czas na stylizację z tymi rzeczami. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał, że takie nowości, ciekawostki różne, które dzisiaj były powiedziane, to coś ciekawego dla Was i te... O! Moi drodzy, to było już na tyle. Dziękuję Wam za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że propozycje, które tutaj zobaczyliście i te nowości, te ciekawostki, to coś, co wpadło Wam w oko, w ucho i że czymś się zainspirowaliście. Jak zawsze, może są rzeczy, które gdzieś podpatrzycie u siebie, może coś tutaj Was zainspirowało, <laughs> co tutaj wisi. To jest naprawdę dużo rzeczy różnych i można się zainspirować na niejedną rzeczą. Dzisiaj Wam dziękuję, mam nadzieję, że Wam się podobało i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. A dzisiaj przysyłam Wam buziaczki, pozdrowienia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.